Cześć, witam wszystkich w Kryptoblogerze. Ja mam na imię Rafał. W ostatnim tygodniu widać bardzo duży wzrost na kryptowalucie Polygon, dlatego też odcinek poświęcony temu projektowi. Zacznijmy od tego, że na dzień dzisiejszy na Ethereum są bardzo wysokie opłaty, które utrudniają życie inwestorom kryptowalutowym. No i w związku z tym widać, że projekty, które rozwiązują problem tych wysokich opłat, albo projekty, które w ogóle eliminują takie opłaty, bardzo dobrze się rozwijają. Takim projektem jest na przykład Binance Smart Chain, ale są też projekty drugiej warstwy Ethereum. Takimi projektami są na przykład Skale Network, Celer, Omisego, które pamięta jeszcze tamtą hossę, czy Polygon właśnie. Polygon, kiedyś Matic. Jak ja kupowałem Matic, jak ja kupowałem Polygon, to jeszcze nazywał się Matic, nie był w pierwszej setce. I tak, wszystkie te projekty to są rozwiązania drugiej warstwy. Działa to w sposób następujący. Tutaj mamy taką grafikę Ethereum Mainnet, tak działa Ethereum. Tutaj są nody, przez które przechodzą transakcje i to jest ten główny chain, tak jakby. I patrzcie, co robi Polygon. To jest jeszcze grafika, kiedy Polygon nazywał się Matic. I tutaj on dodaje taką kolejną warstwę, w której widzicie, tak jakby można dokonywać większej ilości transakcji. Jest to jedno z rozwiązań skalowalności Ethereum, ponieważ są też inne. No i Matic bardzo, o Jezu, cały czas mi się mieli, Polygon, teraz to się nazywa Polygon. No i Polygon bardzo dobrze sobie daje radę na obecnym rynku. Inne projekty skalowalności oczywiście też bardzo dobrze rosną. Natomiast Polygon jest tutaj liderem. Ktoś by mógł zastanowić się, czy Polygon jest na tą chwilę dobrą inwestycją. <laughs> No tak, ja nie inwestuję w projekty, które właśnie wzrastają w ten sposób. Jest duże prawdopodobieństwo korekty. Patrzcie, 25 kwietnia Polygon był za 36 centów, teraz jest za 70. Wcześniej patrzyłem, to nawet podskoczył do 80 centów. Tutaj to nie ma na wykresie, aczkolwiek widziałem, że był za 80 centów. Dlatego może warto zastanowić się nad innymi projektami skalowalności. Chociaż Polygon rośnie, ponieważ ma bardzo wysoką aktywność. Zobaczcie. Polygon. Jeżeli sobie zasubskrybujecie Polygona na Twitterze, to widać, że on cały czas, cały czas coś się dzieje.
To są wszystko informacje z wczoraj. Partnerstwo Polygon Rubik, Gain Farm, Polygon, partnerstwo. Gain Farms jest na żywo na mainnecie Polygon. NFT Bank na Polygonie. Opium na Polygonie. EPNS. Cały czas, jeżeli wejść na właśnie Twitter Polygona, oni cały czas, cały czas wrzucają informacje o jakimś nowym, o nowym partnerstwie, o nowym projekcie, który startuje właśnie na Polygonie. Skumajcie, to jest wykres transakcji właśnie na Polygonie. U góry ten zielony to jest Ethereum, a ten chyba jasny zielony to jest Polygon. Patrzcie, jaki jest wzrost transakcji. Tutaj w ostatnich dniach no można powiedzieć, że te transakcje się podwoiły. Mochi Market, partnerstwo z Polygonem. Wielki dzień dla Polygona i dla całego ekosystemu Ethereum. 1 milion w płynności jest dostarczony na Aave, na Polygonie. Jest holdowany przez ponad 7 tysięcy użytkowników w tej jednej aplikacji i to tylko 10 dni po odpaleniu projektu. Jest to bardzo, bardzo, bardzo duży wynik. CoinDesk pisze o Polygonie, jakiego cena wzrasta. No nie ma co się dziwić, ponieważ cena Polygona, jeżeli wejdziemy sobie w CoinMarketCap, co miało najwyższe wzrosty w ciągu ostatnich 7 dni, to jest Polygon 109% w ciągu ostatnich 7 dni. Na drugim miejscu Helium, Solana. Solana też wspaniały projekt, mam zamiar nagrać o nim film. PancakeSwap. No ale widzicie, jaka jest przebitka. Polygon naprawdę, Polygon to the moon, jak to się mówi. Wszyscy piszą o Polygonie, Lark Davis na Twitterze, Polygon, the top Ethereum Layer 2 is going nuts, integracje z Aave, Pool Together, SushiSwap, OpenSea, Curve Finance, Decentraland i dużo, dużo innych zdecentralizowanych aplikacji. Total Value Locked, czyli dostarczenie płynności na Aave, na Polygonie około miliarda dolarów. I on pisze, Matic wciąż niedowartościowany. Ok, może i niedowartościowany, chociaż teraz nie jest chyba czas na inwestycje w Matica. Czas na inwestycje w Matica był tutaj. <laughs> Tu należy kupić, tu należy sprzedać.
Teraz może niekoniecznie. Ale co, jest to dla nas dobra lekcja, że właśnie te rozwiązania, które pozwalają skalować Ethereum, które pozwalają obniżyć opłaty na Ethereum, to może właśnie w nich będą dobre zyski i właśnie warto byłoby zrobić research tych projektów. Wśród nich, tak jak mówię, Omisego, Celr, Skale, ale jest też dużo, dużo więcej. Jeżeli ten film był pomocny, to subskrybuj, daj lajka, zostaw komentarz pod algorytm. Dziękuję Ci bardzo i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!